I już jesteśmy za oceanem, już mamy połączenie z panią Elą Nowalską o wewnętrznym rozwoju człowieka. Elu, jak zwykle, witam cię pięknie, no i oczywiście grudniowo. Tak zastanawiałyśmy się, jaki temat podjąć, bo zbliża się koniec roku. Chciałoby się podsumować, spojrzeć z perspektywy mijającego czasu, co na państwa działa, co państwo dla siebie bierzecie na życie, co was wspiera w dobrym kroczeniu transformacyjnym do przodu. A miałaś, Elu, kurs, który na powrót dotyka tematu uczuć, czyli uczucia, uczucia, uczucia. Rozwińmy proszę ten temat. Powiedz więcej, dlaczego te uczucia ciągle energie podpowiadają, że są dla nas najważniejsze, najważniejsze.
Pomijając to, że wszyscy z praktyki swojego życia wiemy, jak ważne są dla nas nasze uczucia, ja skupiłam się przede wszystkim na tych, które rozumiemy, definiujemy jako pozytywne, nawet sugerując ludziom, że te wszystkie negatywne, które przeżyliśmy, doznaliśmy w trakcie życia, powinniśmy uznać, że to już jest lekcja zamknięta. Zamknięta lekcja, czyli życie nam dało wiele impulsów, w efekcie których wzbudzają się w nas najróżniejsze uczucia. Ale ważne jest, tak jak Basiu powiedziałaś w naszej rozmowie, szczególnie wtedy, kiedy jest transformacja i ludzie się dostrajają do tych nowych wibracji, mają zrozumieć o wiele więcej niż do tej pory rozumieli z tej całej przestrzeni niematerialnej, duchowej i materialnej, także również i siebie samego. To właśnie w tych czasach uświadomienie sobie, że my przede wszystkim jesteśmy uczuciami, okazuje się bardzo istotne. Bo owszem, fajnie jest być na przykład profesorem szacownego uniwersytetu, dostać Nagrodę Nobla z jakiejś dziedziny nauki i wiedzieć, że się coś pozostawiło ludzkości dzięki swojemu dorobkowi umysłowemu, dzięki swojej wiedzy. Tylko że gdyby to wszystko i ten człowiek taki wykształcony było pozbawione uczuć, to kim my właściwie byśmy wtedy byli? Mnie przychodzi na myśl tylko jedno stwierdzenie, jakieś mechanizmy by z nas powstały, jakieś roboty, ale my tacy nie chcemy być. My mówimy o tym, że jesteśmy teraz twórcami nowej epoki, przychodzi jakby inna jakość naszej cywilizacji, ale ta jakość bez uczuć, no znów, Do czego by nas zaprowadziła? Uczucia są bardzo ważne. Zresztą, jeżeli mówimy o polu energetycznym człowieka, o jego duszy, jego wnętrzu, to przecież głównie mówimy o uczuciach. Oczywiście mądrość człowieka jest tym bardzo ważnym, no ale znów gdybym miała do wyboru, czy chcę być taka oficjalnie mądra, czy chcę mieć całą skalę uczuć pięknych, możliwość przeżyć w swoim życiu, to szczerze mówiąc wybieram to drugie. Chcę poznawać uczucia. Świat duchowy mówi, że rodzimy się po to, żeby poznawać uczucia, ustosunkować się do nich, reagować na nie i dokonywać wyboru. Oczywiście prowadzącego nas w stronę tych pozytywnych uczuć, których królową jest oczywiście piękna, czysta, niemal wieczna miłość. To jest królowa naszych uczuć. My wszyscy chcemy kochać i być kochani. To jest temat bardzo ważny, głównie gdy jakiekolwiek są uroczystości, święta, tak jak zbliżające się te grudniowe, to uczucia przychodzą nam na myśl. Uczucia. Jaka jest moja rodzina, kto usiądzie ze mną przy stole, kto o mnie pamięta, kto o mnie się troszczy. My jako rodzina to znaczy kto? Jakie uczucia nas łączą? Czy my ze sobą walczymy, czy jest to przestrzeń ludzi pojednanych, wspierających się wzajemnie i tak dalej. Pewnym rysem współczesnych lat, może niezbyt chwalebnym, jest to, że zmienia się w ogóle rozumienie rodziny. Czasami ludzie mają silniejsze więzi, te również uczuciowe, z osobami, które są spoza ich rodziny. To są przyjaciele, koleżanki, koledzy, ludzie, z którymi po prostu potrafią, jak to się mówi, nadawać na tej samej fali. Troszeczkę to się zmienia, już się odchodzi od tego, co było kiedyś, gdy rody decydowały, kto ma z kim wziąć ślub po to, żeby wzmacniać rodzinę. Teraz się chce uczuć. Teraz się mówi o tym, że człowiek ma prawo być szczęśliwy. To jest naprawdę świetna idea. My mamy prawo być szczęśliwi. Te wszystkie ważne uczucia, dużo tematów właściwie zawierają w sobie te nasze pozytywne, bo po pierwsze bez nich ciężko być, żyć. O nich się mówi, że to są te najsilniejsze wibracje, najczystsza energia, do której wszystko dąży. To jest cel w ogóle bycia, istnienia, cel życia. A też się mówi, że nasze uczucia to jest pewna metoda, Pewien sposób odnoszenia się do wszystkiego. To jest reagowanie na fakty w oparciu o system wartości, który akceptujemy, który sobie uświadamiamy, którym się kierujemy w życiu. Bez naszych uczuć tak naprawdę nie istniejemy, bo są one w nas po prostu wpisane, więc nie da się odkroić myśli od uczuć, a uczuć od myśli, tylko jest zapewne potrzeba gloryfikowania tych uczuć i tego, żeby ludzie postawili na te piękne, te mocne, te silne, wibracyjne. Miłość jest potęgą, jak to w jednej z moich książek pada zdanie, bo potrafi przybliżyć niebo do ziemi, potrafi zmienić człowieka i to gruntownie. To miłość właśnie sprawia, że jesteśmy w stanie dokonać rzeczy, które wydawały nam się niemożliwe, czyli jest pewnego rodzaju machiną wewnętrzną, dzięki której potrafimy wejść na zupełnie inne po prostu poziomy swojego funkcjonowania. Ale czy ten świat rzeczywiście chełpi tak miłość do końca? Wszyscy o niej mówią i tak dalej. Mówi się o transformacji, szuka się tych schematycznych informacji, takich, które potem w bibliotece naszej wiedzy są zawarte. I to oczywiście jest potrzebne, ale ja myślę, że tym bardziej, gdy ludzie mają niepokój na świecie, gdy, jak ciągle, Basiu, podkreślasz, boją się, żeby nie zachorować, żeby ich nie dotyczyło spotkanie z wirusem. Boją się przyszłości, bo jest tak dużo zmian i czasami człowiek za nimi nie nadąża. To właśnie szczególnie wtedy należy zwrócić się do swojego wnętrza. Tak się pięknie mówi, otworzyć swoje serce i się uspokoić. Gdy otwieramy swoje serce, docieramy do tej świadomości, do stanu oczywiście pokoju wewnętrznego, harmonii, ale również wtedy przychodzą nam na myśl skojarzenia, zdania, których żeśmy się też po sobie nie spodziewali. To tak jakby pewna wiedza, pewien zasób informacji nagle z nas się wydobywał i trafia do naszej świadomości. A o czym ta wiedza mówi? O tym, że należy chronić życie, że trzeba wspierać jeden drugiego, że trzeba troszczyć się o siebie, że owszem ważna jest otoczka, w jakiej prowadzimy swoje życie, ale najważniejszy jednak jest ten ktoś, kto te życie ma. Dochodzimy do wniosku, że ściganie się, Walczenie ze sobą tak naprawdę to jest tak jak zabawa dzieci w piaskownicy, tylko że dotyczy dorosłych. Uświadamiamy sobie, że te lata życia, które mamy jeszcze przed sobą, chcemy przeżyć w zgodzie, spokoju, poznając te wspaniałe uczucia, które mamy w sobie, a które zostają uwidocznione i uświadomione sobie pod wpływem zdarzeń zewnętrznego świata. Z tym łączy się mądrość człowieka. Musisz zwracać uwagę, w jakich miejscach się znajdujesz, jakie nawiązujesz relacje. Szukaj tych, które potęgują w tobie wszystkie uczucia pozytywne i oczywiście wzbogacają twoją wszelkiego rodzaju wiedzę. Widziałam niedawno pewien wzór napisany przez fizyka kwantowego i ktoś napisał: popatrzcie ludzie, miłość można wzorem wyrazić. Ten wzór, tak ogólnie mówiąc, technicznie, szalenie napisany, mówił o tym, że już wie nauka, iż gdy jedna cząstka nawiąże relację z drugą, to one tę relację mają już zawsze. Pomyślałam sobie wtedy, o tym mówią przekazy, postacie duchowe. Gdy jeden drugiemu spojrzy w oczy, jeden drugiego zrozumie, poczuje, to pamiętamy o sobie właściwie przez całe życie, ba przez całą wieczność. To szalenie brzmi romantycznie, ale tak naprawdę funkcjonuje ten frapujący nas świat, którego oczami nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ale z którego my się składamy i który nas dotyczy, bo my jesteśmy elementem tego świata. Wydaje mi się, że ta nowa epoka i ta przyszłość nasza i transformacja zmierza do tego, żebyśmy przestali się oszukiwać. My naprawdę musimy się zdystansować do wielu rzeczy, które po prostu uwłaczają nam jako ludziom. Myślę o skali okrucieństwa na świecie i myślę o tym, że ludzie bez względu na to, jaki dotychczasowy mają zakres swoich życiowych doświadczeń, powinni powiedzieć dosyć. Zachęcam Państwa do przeczytania na mojej stronie internetowej. Umieściłam wypowiedź pewnej kobiety, to się wydarzyło w Polsce, ta kobieta mieszka w Polsce. Kobiety, która powiedziała przy ogromie wyzwań swoich zdrowotnych sama sobie dosyć. Stanęła na szpitalnym korytarzu i powiedziała dosyć. I ona opisuje, co było potem, gdy to dosyć powiedziała. Myślę, że to dosyć my wszyscy powinniśmy sobie powiedzieć. Dobra okazja, kończy się rok 2020, mamy już niebawem nowe daty przed sobą.
Dla świata duchowego te nasze, wiecie, Sylwestra i zmieniające się kalendarze to takie właściwie nic, bo oni mówią, że my żyjemy po to, by kontynuować pozytywność. Mamy brać do kolejnych swoich dni, miesięcy i lat pozytywność. Zatem zmiana kalendarza to taki tylko trik wizualny. Tak naprawdę chodzi o to, żeby jak w pewnych trybach, w przerzutkach przerzucić siebie z tego melanżu energetycznego, pozytywnego, negatywnego, chaosu, walki, spokoju, miłości i nienawiści, na te pasma funkcjonowania, w których pozostaje to piękne, szlachetne, miłość, szacunek, przyjaźń, wiara w siebie, kontynuowanie miłości, bez której jakże tu żyć? W końcu smutno jest, gdy jej nie doświadczamy, nie odczuwamy. Każdy z nas, nawet w tym momencie przedświątecznym, świątecznym i noworocznym, oby sobie to dość powiedział, dosyć. Nie będę krzywdzić siebie, nie pozwolę na krzywdzenie siebie, nie będę odgrywać w moim życiu roli kogoś, kto dla kogoś jest, świat duchowy to nazywa mocno, mówi nie bądź dla nikogo katem. Dosyć. Jeżeli miałam pasmo nieszczęść w moim życiu, stop energia, dosyć. Trzeba zrobić porządek. Ten świat, nasz kochany świat, nasza współczesność teraz robi porządek. Za głowy się łapiemy, co tutaj się dzieje. Tyle informacji dociera do nas najróżniejszego rodzaju, mnóstwo bardzo negatywnych. No i trzeba powiedzieć dosyć. Nawet taki przekaz niedawno powiedziałam na warsztatach internetowych. Nie bawmy się w tę grę kontynuowania tego, czego w gruncie rzeczy nikt nie chce. Kto wam kazał grać w tę grę? Przestańcie w nią grać. No więc jest fajna okazja. Kończy się rok 2020. Mimo tych negatywnych wieści, ja uważam, że to nie był zły rok, chociaż tylu ludzi zmarło z powodu wirusa, chociaż świat został sparaliżowany. Tak patrząc globalnie, obiektywnie, my potrzebujemy mieć mocny czasami impuls, żeby w nas się podziały pozytywne transformacje. Ja tego nie wymyśliłam, ale jak się okazuje, tak świat funkcjonuje. Oby tylko wojny nie było, oby nie było pożogi zagłady globalnej. My musimy stawić czoła trudnym sytuacjom, ale stawić czoła to nie być coraz bardziej technicznym, operującym jakimiś systemami, metodami, wzorami człowiekiem, bo tak naprawdę, skoro wiemy, że najpierw coś kreuje nie materia, my to nazywamy energią, czyli falą myślenia, falą uczuć i siły, a dopiero potem następuje konkret, materializacja, przychodzą zdarzenia, no bo właśnie dlatego możliwe jest wróżenie i jasnowidzenie ludziom, bo to można wyczuć, jakie są tendencje, perspektywy. Skoro tak jest, to znaczy, że trzeba się zastanowić, w jakich systemach myślowych i uczuciowych my jesteśmy. To tak jakbym się kąpała w jakimś oceanie i nagle uświadamiam sobie, że ta woda trochę niezbyt czysta i że zupełnie mi ta kąpiel nie odpowiada. A ktoś mi mówi, słuchaj, tam dalej jest inny ocean i tam masz czystą, ciepłą wodę. To co robię? Czym prędzej zmieniam brzeg, na którym ta kąpiel może się dokonać. To jest ta transformacja. To jest to wejście maksymalną skalą samego siebie w myślenie silne, bo pozytywne myślenie jest silnym. Ludzie mówią, że miłość jest głupia, ślepa. Zupełnie się z tym nie zgadzam, bo uważam, że jeżeli nas na etapie naszego życia do kogoś, do czegoś ciągnie i całością siebie po prostu wiemy na daną chwilę, że kochamy, to to nie jest głupie. To znaczy, że dajemy komuś szansę, by nas pokochał, by z tej energii urodził się piękny ciąg dalszy. To znaczy, że być może na etapie naszego funkcjonowania ten etap jest potrzebny. Nie można miłości głupią nazywać. Też się nie zgadzam z pewnymi badaniami. Przeczytałam artykuł pewnej pani, która w Polsce prowadzi badania nad uczuciami ludzkimi. Pani jest psychiatrą. Pani stwierdziła, że jak już jesteśmy ze sobą połączeni, to miłość działa tak jak po prostu amfetamina, czyli jesteśmy narkotycznie zakręceni, ale działa to maksymalnie 4 lata. No nie, ja znam tylu ludzi, tyle par, którzy kochają się naprawdę przez całe swoje życie. Więc może nie w ten sposób. Może to, że wiele par nie potrafi kontynuować miłości we wzajemnych relacjach, wcale nie znaczy, że w ten sposób możemy opisywać i definiować miłość. Myślę, że nie. Ona nie jest ślepa. Nawet jeżeli badania pokazują, że wtedy, gdy wchodzimy w stan zakochania, to mamy po prostu wyłączone z działania te rejony naszego mózgu, które są odpowiedzialne za logiczne myślenie. To tak jakbyśmy przestali logicznie myśleć. Tylko pytanie, a kto zamyka te rejony w ich aktywności? A może ta silna energia wie, co robi? Może jest to nam potrzebne, żebyśmy znów nie wykalkulowali sobie relacji z punktu widzenia stanu posiadania, jak to wygląda, no bo jak kochasz, to kochasz. To już te rzeczy przestają cię tak naprawdę interesować, bo liczy się tylko więź, związek, bliskość z drugim człowiekiem.
Mówię o miłości, bo te kolejne lata to mają być lata coraz intensywniejszego kreowania na naszej kochanej ziemi, czyli w naszym życiu, również i tym prywatnym, epoki serca. Epoka wodnika jest nazwana epoką serca, ale nie tego ślepego, naiwnego, bo wiemy, że serce też ma swój rozum, serca, czyli uczuć. To jest czas, w którym ludzie zaczną doceniać swoje uczucia, serdeczność sobie nawzajem przekazywaną, bez której nawet spotkanie rodzinne święta wydaje się jakby potrawą niepodgrzaną, zimną zupą podaną do zjedzenia. To jest po prostu niestrawne. I tak jak Basiu powiedziałaś, to wszystko jest bardzo ważne. Ważna jest transformacja, żeby ludzie przestali się bać, żeby powiedzieli dosyć. Szczerze Państwu powiem, że nawet aż korci mnie tak to ująć. Dlaczego ci, którzy uznają, że mają prawo decydować o masach ludzkich, mają być uznawani przez wszystkich, że mają absolutną rację? Nie ma takiego człowieka, który ma absolutną rację. My możemy rozmawiać na temat racji, słuszności, lepszej, słabszej metody. My powinniśmy się komunikować w zgodzie. My powinniśmy również uznać, że to nie decydenci tego świata decydować mają o tym, jak ty żyjesz i czy z siebie zrobisz robota, czy będziesz osobą pełną poznawania, doznawania tych pozytywnych uczuć. To ty decydujesz. To jest też czas uświadomienia sobie przez każdego z nas. Chwila, moment, to jest moje życie. Jest przestrzeń ludzi, których kocham, nawet ponad samą siebie. Zrobię wszystko, żeby oni byli zdrowi i szczęśliwi. Tego nikt nikomu nie ma prawa zabrać. My wszyscy mamy prawo tak pomyśleć i oczywiście uaktywnić się w działaniu, by tak się stało. Dlatego świat duchowy nam opowiada o tych metodach, Basiu, o których wspomniałaś, rozmawiając ze mną. Metodą jest co? Zrozumieć, co to znaczy synchronizacja pozytywna, co to jest niwelowanie energii, co to znaczy zarządzić energią, co to jest znaczy wzmocnić siebie i co to znaczy nie wchodzić w relacje, bo to nie jest tak, że wszystko, co chce, w każdym z nas wchodzi w relacje, a my nie mamy tutaj nic do powiedzenia. Nie, proszę Państwa, my mamy tutaj bardzo dużo do powiedzenia. To są, uważam, bezcenne informacje dotyczące naszego funkcjonowania jako myślących, czujących istot, które należy w tych czasach po prostu posiadać. Dlatego rozmawiamy, My dzielimy się z Państwem swoimi przemyśleniami, spostrzeżeniami i zachęcam również do poszperania, co to znaczą te terminy. Natomiast jeżeli ktoś mówi, a to mnie nie obchodzi, ma prawo, tylko że z tego, a mnie to nie obchodzi, też coś wynika. Celem właściwie wszystkich tematów dotyczących naszego rozwoju, naszego zdrowia, naszego szczęśliwego życia jest wzmocnienie człowieka, by jego organizm dał sobie radę z każdym być może kolejnym wirusem, który na Ziemi się uaktywni, żeby jego system myślowy nie był rozkruszony jak zbite lustro z powodu czegoś zewnętrznego albo wewnętrznego, by ten człowiek nie pozwolił na takie rozkruszenie. Celem jest również, by ludzie przeszli, świat duchowy mówi tak romantycznie, na drugi most, na drugi brzeg, przez most właśnie prowadzący, zbudowany poprzez to wszystko, co jesteśmy w stanie z siebie wykrzesać jako silne, pozytywne uczucia. Skoro epoka serca, to znaczy, że chyba coraz częściej będziemy rozmawiali na temat uczuć, naszego prawa do kochania, do szacunku. I uświadomi sobie wreszcie człowiek, że on tu jest po to, żeby kochać tę planetę, kochać naturę tej ziemi, kochać ludzi. Ja nie muszę wszystkich akceptować i zapraszać do siebie na kawę, ale powinnam ich szanować, rozumiejąc, że oni po prostu są w procedurach swojego wewnętrznego rozwoju. Świat duchowy mówi, za bardzo wartościujecie, wy nic tylko oceniacie. Owszem, nasze słownictwo bazuje na tych kontrastach. Negatywne, pozytywne, chłodne, zimne, ciepłe, gorące. Posługujemy się tym językiem, ale oby w tym wszystkim nie było intencji dyskredytowania kogoś tylko dlatego, że czegoś nie potrafi. I szczerze mówiąc, na ten kolejny rok życzmy sobie umiejętności kontynuowania wszystkiego, co nas cieszyło, wzmocniło, uczuć, które są, które pojawią się, obyśmy ich nie zmarnowali w powodzi najróżniejszych zdarzeń i oczywiście informacji tego świata. A gdy to będziemy mieli w swoim wewnętrznym harmonizowaniu, to damy sobie radę. Celem jest, byśmy w kolejnym roku spotkali się wszyscy, byli i cieszyli się tym, że rano wstaje słońce i że oceany mają szumiące fale.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Życzę pięknego wieczoru.
Dziękuję.
Do usłyszenia jak zwykle w kolejny poniedziałek. Pani Elżbieta Nowalska raz jeszcze z wielkimi ukłonami od całego Chicago.